Nowa izba przyjęć dla Szpitala Morskiego im. PCK w Gdyni Redłowie to ogromna zmiana. Ci z Państwa, którzy pamiętają, jak kiedyś tu wyglądało, wiemy, że są to budynki stare, zdekapitalizowane, nie rozpoznają tego miejsca w tej chwili. Ogromna inwestycja przeprowadzona przez Szpitale Pomorskie dzięki środkom Zarządu Województwa Pomorskiego oraz środkom Unii Europejskiej powoduje, że przenieśliśmy się w XXI wiek. Jest to miejsce naprawdę przyjazne, komfortowe, wygodne, miejsce, w którym zarówno pacjenci, jak i personel będą się dobrze czuli, będzie miał personel warunki do efektywnej pracy. Bardzo nas cieszy to, że szpitale pomorskie inwestują w obiekty na terenie Gdyni, zarówno w Szpital Morski, jak i Szpital Apollo przy Placu Kaszubskim. Dzięki temu gdynianie i mieszkańcy okolicznych miejscowości mają zapewniony najwyższy standard usług.
Cieszymy się bardzo, dlatego że pracowaliśmy w ostatnich 2 latach w bardzo trudnych warunkach, jeśli chodzi o punkt przyjęć, taką pseudoizbę przyjęć, bo ona była w bardzo trudnych warunkach zrobiona. Teraz dysponujemy dużą przestrzenią, gdzie pacjentki będą miały naprawdę bardzo komfortowy pobyt na izbie przyjęć, a też mamy łóżka takie diagnostyczne, gdzie pacjentki, które nie będą w trybie pilnym kwalifikowały się do przyjęcia, będą mogły przebywać przez kilka godzin na oddziale obserwacyjnym w izbie przyjęć.